Żałosny Najman, drewniany Jóźwiak, cwany Sequento, waleczna Lexy, niezniszczalny Wielki Bu, zbyt ciężki ztrolowany, całkiem niezły Adrian Cios i mega skurwiństwo Federacji Clout. Witam wszystkich i zapraszam na film podsumowujący Clout 4. Zaczynamy od main eventu Najman Muran. O ile Marcin Najman dowozi na wszelkiego rodzaju programach, no bo nie oszukujmy się, Marcin umie we freakfighty, potrafi genialnie trollować swoich przeciwników, wyprowadzać ich z równowagi, robić zamieszanie. Co prawda bardzo często jest cringe'owy i jedzie ostro po bandzie, ale w przeciwieństwie do takiego Marconia, Ferrariego czy Załęckiego, granice raczej nie przekracza. No i o ile w gadce w przyciąganiu uwagi jest jednym z najlepszych, to w oktagonie zachowuje się jak ostatni flet. No sorry Marcin, inaczej tego nazwać nie można. No co to kurwa było? Który to już raz? Ile razy można? Oto bilans Marcina Najmana od kiedy skończył z MMA VIP. Porażka w 15 sekund z Jóźwiakiem, w 15 sekund z Fonfarą, uwłaczająca trzyrundowa porażka z dwa razy lżejszym Lizakiem, dwie porażki z Adrianem Ciosem. Tak, wiem, przy pierwszej cios przyfrajerzył, to raczej oczywiste dla każdego, ale w drugiej? W drugiej obowiązkiem Marcina było niedopuszczenie do jakiejkolwiek krzywej akcji, z obu stron, a odwalił dokładnie to samo co za pierwszym razem. I jeden, i drugi. Przypadek? I teraz ta szopka z Murańskim. Przecież wy się, człowieku, wyzywacie od 2 czy 3 lat. Muran obrażał twoją żonę, twoje dzieci. Najpierw mieliście walczyć na Elite Fighters, potem na MMA VIP, High League, udało się dopiero na Clout. I co? I dostaliśmy takie dziadostwo? Toż to są jakieś żarty. Poza tym największy konflikt w dziejach freak fightów. Cesarz zmierzy się z odwiecznym wrogiem. Najbrutalniejsze zasady w historii. Dirty Street Boxing wprowadzi was do świata, którego jeszcze nie znacie. Najtwardsze rękawice, łokcie, główki, stąpy, soccer kicki, dobijanie w parterze. Najbrutalniejsze rozwiązanie konfliktu, które wygląda potem tak. 30 sekund walki i w zasadzie jedna celna bomba Murana i do widzenia. Osobiście przypomina mi to walkę z Don Kasią. Najman wychodzi na pełnej, daje ile fabryka dała, bez jakiegokolwiek rezultatu. Po pierwszej szarży nadchodzi pierwsza zadyszka. Najman zdaje sobie sprawę, że nic już nie ugra, że niczego więcej nie pokaże, niczym nie zagrozi, więc musi poszukać jakiejś drogi ucieczki. Dyskwalifikacji, kontuzji, poddania. Widać to doskonale na tym ujęciu. O, tutaj. On już ma dosyć. On już nie chce walczyć. Wie, że przegrał. Jeśli podpisał takie zasady, no to o dyskwalifikację raczej będzie trudno. Musi czekać na pierwszą lepszą okazję do poddania się. No i dostał, bardzo szybko. Sorry Marcin, ale to macie niby wybronić, czy jeszcze bardziej skompromitować? No bo ja nie wiem. Człowieku, zobacz na tego gościa. Zobacz na Lexy. A teraz wy ludzie popatrzcie na ten opatrunek, na te obrażenia. Człowieku, Murański obrażał twoją żonę, twoją córeczkę. Nazywałeś go dzieciobijcą. Miałeś pomścić te wszystkie dzieciaki, którym robił krzywdę. Twoją córkę, dziecko Nitrozyniaka, brata Murańskiego, a poddałeś się jak ostatnia Brak słów, po prostu brak słów. No ale tak, zapomniałem. Skoro wszyscy czują niedosyt, to będzie można zrobić rewanżyk. I kolejne pół bańki wpadnie. Ludzie patrząc na coś takiego, widzą ścieżkę wstydu, żałosnego fightera i przede wszystkim zhańbionego człowieka. Ale to przecież lekko z 3 miliony tutaj leżą. Najpewniej z 4 albo 5. Jeśli już przy walce do końca i pozostawianiu serducha w oktagonie jesteśmy, to przejdźmy płynnie do walki kobiet. Marta Linkiewicz, Lexy Chaplin. Lexy pokazała, jak się walczy do końca. Linkiewicz była oczywiście lepsza i to pod każdym względem. To, że wygra, było raczej oczywiste. Osobiście byłem przekonany, że walka skończy się w pierwszej rundzie. Kilkukrotnie było widać, że Lexy ma już dosyć, że walczy sama ze sobą, że najchętniej by się poddała, ale właśnie, ambicja, godność i serce do walki jej na to nie pozwoliły. Te wszystkie fabijańskie, Marconie, Najmany powinny się wstydzić. Wielki Bu Crazy Załęcki. Ja nie wiem, co to jest za gościu ten Wielki Bu. Czy jest chroniony przez jakieś pole siłowe, czy podpięty pod elektryczność? Każdy, kto chce go uderzyć, odbija się od niego jak rażony prądem. Ja nie wiem, o co tu chodzi.
A co on jest, k***wa, Robocop?
Z frikami to raczej nie ma co go zestawiać, ewentualnie z Tyborim. A tak no to pozostaje tylko Omielańczuk, Minda, Labryga, może Pudzian. No to są chyba jedyne opcje na tę chwilę. Denis, weź człowieku, daj sobie spokój, okej? Naprawdę. Po co się jeszcze bardziej kompromitować? Posłuchaj ojca, przyłóż się do treningów, przetrenuj z 6 miesięcy, wygraj kilka walk i wtedy pogadacie. A te twoje przysięgi to sobie wsadź, wiesz gdzie. Wszyscy widzieliśmy, ile są warte. Jeśli chodzi o przerwanie walki w ostatniej sekundzie, myślę, że było ono konsekwencją walki Denisa z Wielkim Bu i walki Crazy'ego z Sararą. Sędzia prawdopodobnie postanowił sobie, że nie dopuści do kolejnej tego typu szopki i w razie czego będzie bezwzględny i zakończy walkę przy pierwszej możliwej okazji. Jóźwiak cios. Jóźwiak drewno totalne, jak sam przyznał w wywiadach po walce, dał ciała, był żałosny i nie ma na to usprawiedliwienia. Tu nic nie trzeba dodawać. Słabizna. Adrian Cios wręcz przeciwnie. Nareszcie coś pokazał, po dwóch żałosnych walkach z Najmanem, w końcu widać było, że chce się bić i trzeba przyznać, że coś niecoś potrafi. Z tym najlepszym freakiem do 80 kg no to oczywiście trochę odleciał, no ale jakiś tam progres jest. Swoją drogą naprawdę zaczyna być męczące to rzucanie się do siebie na programach, rzekoma chęć rozstrzygnięcia konfliktu 3 dni przed galą, gdzieś na backstage'u i potem pokazywanie takiego dziadostwa w oktagonie. Wrzucanie tego samego mema w każdym podsumowaniu też już zaczyna być wkurzające. No ale co zrobić, skoro pasuje idealnie do co trzeciej walki na każdej gali. Sequento Lizak. Początek taki, jakiego można było się spodziewać. Lizak skupiony na defensywie, czekający aż Sequento się spompuje. Z kolei Sequento dążący do szybkiego urwania głowy w celu zakończenia walki, zanim się spompuje. Co już powoli następowało, do momentu kopniaka w jajka. Kopniaka, który moim zdaniem zadecydował o werdykcie. Widać było wyraźnie, że Skulak opadł z sił, zaczynał słaniać się na nogach, no i gdyby nie, umówmy się, no, żałosna, niesportowa i tandetna, prawie 5-minutowa szopka w jego wykonaniu, no to w trzeciej rundy nie miałby już sił i prawdopodobnie zostałby zdominowany przez Lizaka. Ale dzięki niemal 6-minutowemu odpoczynkowi do trzeciej rundy wychodził w miarę świeży i zdołał utrzymać prowadzenie. I cały misterny plan Oknińskiego poszedł wiadomo gdzie. Ztrolowany bestia Piechowiak. Bestia dominował 2,5 rundy, ztrolowany dostawał srogi wpierdol, no ale zdołał obalić Piechowiaka, położyć się na nim i ponad 130 kilo zrobiło robotę. Rekordzista. Wszyscy mówią, że jest skromny, spokojny i tak dalej. Ja tam dostrzegam u niego sporo pychy, fałszywej skromności i spoglądania na innych z góry. Taka jest moja opinia. No bo co to niby miało być to stanie na środku oktagonu w przerwach pomiędzy rundami w walce z Boro? Poza tym ludzie zapominają, że on wcale nie jest freakiem. Podobnie zresztą jak Don Kasjo. Gość nie jest streamerem wyjętym sprzed komputera, tylko półzawodowcem, mającym na koncie ponad 100 walk w boksie amatorskim. Marianna Schreiber goha magical. Jak już zapewne wszyscy wiedzą, do walki nie doszło, Goha została aresztowana przez bohaterskie służby. Ja rozumiem, że zadaniem służb jest łapanie przestępców, ale na serio trzeba było robić taką pokazówkę? Ze schwytania kobiety, która nie odrobiła prac społecznych? Jeśli jesteście tacy zajebiści, to czekam na podobne show z dojechania tego gościa. No proszę bardzo, kurwa. Już tacy twardzi nie jesteście, co? Jak zwykle, silni wobec słabych, słabi wobec silnych. Poza tym nie można je było zgarnąć miesiąc przed galą? 2 tygodnie przed galą? Albo na przykład w poniedziałek już po gali? Po tym jakby sobie zarobiła te kilkadziesiąt tysięcy złotych? Nie chcę wyjść tutaj na jakiegoś obrońcę Gochy, bo nim nie jestem, ale zajmijcie się łapaniem prawdziwych przestępców, okej? Cała Polska czeka na filmik z zatrzymania tego śmiecia. Czekamy. Tylko nie pomylcie go czasem z jakimś ośmiolatkiem, który ukradł lizaka w spożywczaku. I nie wysyłajcie na niego brygady antyterrorystycznej. Jeśli chodzi o panią Mariannę Schreiber, Marysia, twoje prośby zostały w końcu wysłuchane. Z kilkumiesięcznym opóźnieniem, co prawda, ale dopięłaś swego. Gratuluję. Brawo. Skandaliczne, skurwiałe zachowanie Federacji Clout. I nie chodzi mi tutaj wcale o niedopuszczenie Murana do głosu. To też wyglądało absurdalnie, żałośnie, ale powiedzmy, że im wierzymy. No bo rzeczywiście doszło do jakichś tam zamieszek na trybunach i włodarze mogli obawiać się, że Muran coś tam odwali, dorzuci do pieca, zaostrzy rozróbę. Niech im będzie. Wyglądało to dziwnie, trochę śmierdziało, ale okej, niech im będzie. Prawdziwym skurwysyństwem federacji było oddelegowanie Zbigniewa Stonogi do wręczania nagród po walce wieczoru,
Mało celnych.
W tej walce wręczy Zbigniew Stonoga, reprezentujący firmę J. Mur.
którą w zamyśle włodarze i Stonogi pewnie też Muran miał zapewne przegrać. Można Jacy nie lubić i wielu ludzi to robi, ale to już było przegięcie pały, ludzie. Moim zdaniem Jaca powinien zerwać kontakt z Clout i walczyć dla innej federacji. Ci ludzie splunęli mu prosto na mordę, wysłali na niego jego najgorszego wroga, z którym jeszcze do niedawna toczył batalię w sądzie. No skurwysyństwo prima sort.